Cześć, z tej strony Natalia.
I Bogdan, witajcie na naszym kanale Wielka Włóczęga.
Udało nam się w końcu dotrzeć do naszego kolejnego miejsca, czyli plaży Preveli. Poniżej znajduje się również przepiękny las palmowy. Miejsce to poleciła nam pani z wypożyczalni samochodów. Żeby dotrzeć do plaży, należy zejść taką oto kamienistą ścieżką około 10 minut. Plaża znajduje się na południowej części wyspy. Auto zostawiliśmy powyżej na parkingu za 2 euro. Do parkingu wiedzie droga dość kręta i wyboista. Nas jakimś cudem mój GPS poprowadził bocznymi ścieżkami. Były chwile grozy, ale finalnie oto jesteśmy. Idziemy na dół zobaczyć, co ma to miejsce dla nas do zaoferowania. Dotarliśmy do punktu widokowego. W dole widać las palmowy, typowo egzotyczna roślinność. Płynie sobie rzeczka, ale coś mi się wydaje, że to jest dłużej niż 10 minut drogi w dół. Ludzie już wracają z plażowania, a my jak zwykle dopiero zaczynamy nasze zwiedzanie.
<laughs> Ale już w jednym miejscu byliśmy, także jest ok.
Droga jest nieciekawa. Najlepiej się zaopatrzyć w adidasy.
Droga jest wyboista. Mega niewygodnie się idzie.
Będziemy mieli na powrocie całe nogi, to będzie super.
Już miałam pomysł, żeby zawracać. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy idziemy w dobrą stronę. Bo póki co ludzie nas mijający szli do góry, a nie w dół. Nie wiem, może jest jeszcze inna droga.
Albo byli tu od rana. I sobie poleżeli.
Ale nie ma co, widoki super. Jeszcze cały czas idziemy. I końca nie widać. Plus jest jeden, że spalimy dużo kalorii. <laughs>
Będzie można zjeść dużą porcję lodów.
Bez wyrzutów sumienia. Ale prawda jest taka, że w cieniu się idzie zupełnie inaczej, przyjemniej. W pełnym słońcu nie wiem, czy byśmy dali radę. Tak, może pan by mi pomógł. By był dżentelmenem. No. <laughs> Małymi krokami zbliżamy się do plaży Preveli. Niebawem zobaczycie ją z bliska.
Takie kamienie wyślizgane.
Wow. Jest przejście? No to jesteśmy prawie na miejscu. Rzeczywiście ciekawie to wygląda. No to jesteśmy. Dotarliśmy do plaży Preveli. Po lewej stronie ciągnie się wzdłuż rzeki las palmowy.
Ciekawe miejsce. Już jest dość późno, bo okolice godziny 19, ale jeszcze ludzi troszkę jest. No dobra, jesteśmy na plaży Preveli i przyszliśmy tu w sumie po to, żeby zobaczyć las palmowy.
Który w tą stronę?
Bodzio, prowadź.
Są palemki.
A są i palemki. No dobra, wchodzimy. Szczerze mówiąc, po zachodzie słońca robi się trochę mroczno.
Palemki troszeczkę obeschnięte są.
No nie, to ja się tu wlokłam przez całą Kretę z północy na południe, żeby zobaczyć takie coś. <laughs> Prawie dostałam zawału serca na drodze. Myślałam, że zdmuchnie mnie z tej wielkiej góry razem z tym naszym chrabąszczem. <laughs> A tu trochę palemek. No nie, a tak serio? Nie wiedziałam, czego się spodziewać. Z góry jest ten las jakoś, nie wiem, robi większe wrażenie.
Na YouTube'a damy tylko tą górę, a dołu nie pokażemy. <laughs>
<laughs> Nie no, co to jest? Co ja tu robię? Mogę sobie leżeć przy basenie z drinkiem. <laughs>
Palemki jak palemki, zapomnieli je podlewać.
O, uwaga!
O!
Aha, ale zejścia nie ma jakiegoś łagodnego. Niepokojące hałasy. Ściemnia się. Co ja tu robię? A jeszcze niech się okaże, że nie ma zasięgu.
I będzie jak w filmie Blair Witch Project. Udało nam się wejść do lasu palmowego. Przepiękny klimat śródziemnomorski. Wokół piękne palmy.
I kupa robali.
Pokażemy Wam kilka kadrów ze spaceru wzdłuż alejki z palmami. Wzdłuż lasu palmowego płynie rzeczka. Gdzieś na zdjęciu widziałam, że jest możliwość przepłynięcia kajakiem. Wzdłuż rzeki biegnie wyznaczony szlak dla spacerowiczów. Krajobrazy są naprawdę piękne. Czuć egzotyczny klimat. Palemka na palmie.
Zobacz, co nas obserwuje.
Co nas obserwuje?
Dwa kozły.
A ja nie widzę gdzie.
Zeszły. Zaraz pewnie się pojawią.
Bogdan wypatrzył koziołki. No nic, przejdziemy się jeszcze kawałek. Także jeśli będziecie na plaży Preveli, obowiązkowo trzeba zajrzeć i tutaj cykady się rozochociły. Jest coraz głośniej. Ale nie jest to prosta ścieżka. Czasami mamy tor przeszkód. Ale słychać szum. Ciekawe, co tam jest. Może wodospad? Mieliśmy już zawracać, ale ciekawość popchnęła nas dalej. Zobaczymy, co jest za winklem.
Tu się można przedostać. O, i tą drugą stroną wracać.
My już pomału zawracamy. Zobaczcie tą roślinność, coś fantastycznego.
Swoją drogą ciekawe, czy to jest naturalnie wyrośnięte, czy zasadzone przez człowieka. Trzeba to zweryfikować. Piękne krajobrazy, dźwięk cykad, szum wody. Czego chcieć więcej na wakacjach? Rzeczywiście klimacik jest świetny. To znaczy jest epicko, jak to mówi dzisiejsza młodzież. Las palmowy, przez który właśnie idziemy, to nic innego jak wąwóz. W dole porośnięty roślinnością, palmami, a z obu stron otoczony przez wysokie góry. Wracamy z plaży. Jeszcze przystanęliśmy na parkingu, żeby rzucić okiem na wąwóz, który się nazywa jak? Kourtaliotiko. Śmieszna nazwa. Dalej są wodospady. W tle słychać szumiącą wodę, wodospadów nie za bardzo widać. Ot taka ciekawostka.
W greckich krajobrazach.
Sporo kamieni.
Górki południowej części wyspy.
A po drodze natrafiliśmy na takie dziwne psy. <laughs>